Jak u ciebie wygląda proces zbijania wagi?
Generalnie jestem przeciwnikiem zbyt dużego zbijania. Ja zbijam około 5 kg do każdej walki. Tak było i teraz. I zostawiam to praktycznie na ostatnie 2 dni. Zbijam to po prostu gorąco kąpielą w wannie, później wypacam się pod kołdrą i generalnie to wystarczy.
Ważenie za nami, więc super, wszyscy w fajnych atmosferach, bo wszyscy osiągnęli wagę, ja również, ja do tej kategorii średniej nie zbijam prawie nic, więc dzisiaj nawet jak rano wstałem, miałem 82 kilo, więc jeszcze miałem 2 kilo zapasu, spokojnie zjadłem śniadanie, wypiłem kawę z uśmiechem, różne tam jakieś deserki delikatne, ale nad wszystkim moim tutaj czuwa moja dietetyczka Patrycja, która nie pozwala mi też trochę zbłądzić, więc wszystko było pozapinane, no i waga osiągnięta, teraz oficjalne ważenie, więc bawmy się.
Najwięcej w karierze do zbicia to chyba miałem 16 albo 18 kilo, już nie pamiętam teraz. Ale teraz podchodzę do tego troszeczkę mądrzej, jestem coraz starszy, z tym metabolizmem też jest trochę inaczej. Współpracuję z dietetykiem Kuba Karpiński, naprawdę mega gość, codziennie na telefonach, także konsultacja 2-4 na dobę, mówi, co mogę jeść, czego nie mogę jeść. No proces zbijania wagi już zaczyna się 2 miesiące wstecz, tak, po położeniu diety, po odpowiednich badaniach. Na początku wiadomo, wysoko węglowodany, no żeby był prąd i paliwo na treningach. Później troszeczkę schodzimy z kaloryki. No i wiadomo, ostatni proces, no to hydroliza, czyli nawadnianie, ucinanie węglowodanów, no i na koniec zbijanie wagi. No ja bynajmniej zbijam tą wodę w saunie.
No, przyładować. No, ja znam zawodników, co 10 kilo przyładowują do, powiedzmy, między ważeniem porannym a tym wieczornym, tym medialnym. No ja wracam do swojej wagi po prostu, do wagi 98, to co zrzuciłem, to mi wraca bez żadnego problemu, więc to mniej więcej na tym polega. No a człowiek po tym ważeniu porannym już jest, można powiedzieć, trochę wysuszony i chce się i pić, i jeść, i także pochłania ogromne ilości tego jedzenia i picia już na pierwszym, już z samego rana.
A powiedz mi, ile tobie najwięcej podczas tego tak zwanego ładowania kilogramów przybyło i ile słyszałeś, że zawodnikom przybywa? Bo ja słyszałem, że to nawet jest ponad 10 kilo czasem.
Tak, zgodzę się. Mi akurat już ważyłem się zaraz po ważeniu, jak tam się nawodniłem i coś tam zjadłem, no to miałem 87, więc jakieś 4 kilo więcej. A oczywiście wiemy, że to i tak spadnie, bo to będzie, myślę, że w granicach 86 taka normalna waga, w której najlepiej się czuję. A co do zawodników, to tak, nawet moja walka rok temu z Thiago Veirą, z Brazylijczykiem, która pokazała, że on podczas ważenia miał 83 900, czyli o walka mistrzowski pas Powinniśmy taką kategorię mieć, 83 900, a w dniu walki miał 97, więc sami sobie teraz odpowiedzcie na pytanie, jak to jest możliwe, ale brazylijska szkoła słynie z tego właśnie, że to jest możliwe, nie?
Dla mnie to nie ma znaczenia. Miałem rywali, którzy tak próbowali. Dla mnie to po prostu takie było dość śmieszne, można powiedzieć. Jeżeli ktoś myśli, że to takie coś może działać, jeżeli ktoś ma się bać, to się będzie bał, czy się na niego spojrzy groźnie, czy nie. I nie trzeba nic tam dodawać. Dla mnie to po prostu spotkanie z przeciwnikiem twarzą w twarz, tuż dobę przed walką i to takie bardziej spotkanie, można powiedzieć, dla mediów.
Wiesz co, ja zawsze na face to face podchodzę do przeciwnika z szacunkiem. Wiadomo, gdzieś tam patrzę głęboko w oczy, widzę po człowieku, widać, czy się boi, czy nie. Ja mam takie przeczucie, taki instynkt, że widzę to w oczach. U wielu swoich przeciwników widziałem, że gdzieś tam jednak mają lekkie obawy. Wtedy próbuję im gdzieś tam wejść tym spojrzeniem w głowę, ale mówię, ja nie uznaję trash talków, dla mnie to jest sport, to jest moja praca, robimy to dla kibiców, a nie żeby tutaj rzucać na siebie, za przeproszeniem, jakimiś gównami i się obrzucać wyzwiskami.
W sam dzień walki może nie do końca jestem rozkojarzony, gdzieś latam, staram się skupić, mam słuchawki zawsze <laughs> na uszach, a tak naprawdę dzisiaj po ważeniu zawsze relaksujemy się z trenerami, z ekipą, idziemy do kina, troszkę wychillować, taka odskocznia od całej tej otoczki, co dzisiaj od samego rana jest, bo jest naprawdę dużo się dzieje, każdy gdzieś tam biega, coś załatwia, koszulki, banery, henna, ale mówię, no ja się relaksuję w taki sposób i od kilku walk to naprawdę skutkuje i cieszę się z tego powodu, bo to mnie jeszcze bardziej napędza.
Dzisiaj na przykład idziemy do kina na Jokera, żeby się zrelaksować. No jutro rano co troszeczkę przepalenie, czyli zrobię sobie rano lekki trening, żeby się trochę poruszyć, no bo wiadomo, muszę trochę wypalić tego glikogenu z mięśni. No i co, ja myślę później żona, dziecko, akurat dzisiaj mam taki troszeczkę lepiej, że teściu przyjeżdża po moją córeczkę i on zabiera, więc jej nie będzie w domu, ale jestem z żoną na miejscu, walczę u siebie, no to tak ci znajomi są, nie, bo generalnie zawsze wszystko to są wyjazdy, także zawsze ten gdzieś hotel, trener, ja, mój menadżer Artur, wtedy siedzimy w swoim gronie, skupienie na walce, a tutaj jednak mam tych znajomych dookoła siebie i raczej z nimi spędzę czas, a końcówka już przed samą walką, gdzieś 3-4 godziny do gali, myślę, że już taka będzie koncentracja, no i w szatni wiadomo, no już pełne skupienie, nie ma nic innego oprócz pojedynku.
Wiesz co, co do Rafała Kijańczuka, to nie jestem jego bezpośrednim trenerem. Myślę, że jest na pewno dobrze przygotowany, przygotowuje się w dobrym klubie i pod okiem dobrych trenerów, także myślę, że tutaj będzie ciekawa walka. A co do moich asów, no to sami widzicie. Andrzej przygotowany, polski Conor McGregor, piękna stylizacja i to samo będzie w klatce. Także ja myślę, że zobaczymy Andrzeja w najlepszym wykonaniu. Ciężka walka przed nim czeka i ma naprawdę Coś do udowodnienia też publiczności, też niektórym ludziom i innym sceptykom, którzy tam gdzieś mu zarzucają, że te 84 broni troszeczkę tak na wyrost tak naprawdę. Ale tak naprawdę, no co, mamy opcję, która pokaże, że Arnox, czyli tutaj ten mój team, ma dwie walki o pas, w tym jeszcze Dominik Zadora. I myślę, że tutaj ta walka będzie taką kwintesencją kickboxingu na najlepszym poziomie europejskim i światowym. Dzisiaj z Wrocławia, przygotowania do gali FEN, dzisiaj mieliśmy ceremonię ważenia. I co, no chciałbym was zaprosić, żebyście dalej oglądali, śledzili nasz kanał na kanałach YouTube'a, Szkoła Wojowników MMA, fenomenalna rzecz, promocja MMA, ale przede wszystkim zobaczycie, jak naprawdę, jak wygląda ciężka praca, a wisieńką na torcie są takie gale jak dzisiaj i do tego zawodnicy dążą i tu chcą występować, a wy żebyście oglądali ich przed telewizorami i w internecie. Dlatego zapraszam do subskrypcji, łapki w górę, bo to daje nam dodatkowy bodziec do tego, żebyśmy byli z wami. Pozdrawiam was wszystkich serdecznie.